Cześć, witam Cię w 34. odcinku podcastów Szefa Kuchni. Czy zdarzyło Ci się kiedyś siedzieć w eleganckiej restauracji, delektując się wykwitnym daniem i pomyśleć, chciałabym czy chciałbym umieć przyrządzić coś takiego w domu? Jeśli jeszcze nie pomyślałeś, że w Twojej własnej kuchni możesz gotować dania jak w dobrej restauracji, to najwyższa pora, aby to zmienić. Zapraszam Cię do subskrybowania mojego vloga foodandtravels.eu. Jeśli włączysz dzwoneczek, otrzymasz informacje o codziennej nowości na kanale i dołączysz do podróży kulinarnych z szefem kuchni. Opublikowałem dla Ciebie setki inspirujących filmów kulinarnych. W każdą środę o 21:30 usłyszysz podcast szefa kuchni poszerzający horyzonty kulinarne i wspierający kucharzy w drodze do kariery. Proszę Cię o kliknięcie lajka oraz zostawienie komentarza. Dzięki Tobie i Twojej reakcji algorytmy YouTube'a przyciągną kolejnych miłośników gotowania i pasjonatów kuchni. Dziękuję Ci, jeśli to zrobisz, i dziękuję, że jesteś tutaj ze mną. Wiele osób zakłada z góry, że w domu gotuje się jedzenie domowe i obiady też muszą być takie zwykłe domowe. Chyba mają tak zakodowane i idą z duchem wpojonej tradycji. Uważam, że każdy ma potencjał i możliwość przyrządzenia w domu porządnej potrawy jak z dobrej restauracji. Wystarczy, że podejmiesz decyzję, aby zmienić swoje podejście do domowego gotowania i zyskać radość stworzenia kulinarnych arcydzieł. To jest takie proste. Pamiętam, jak zaczynałem swoją przygodę z gotowaniem. Pracując w restauracjach miałem dostęp do wielu różnych produktów, no i uczyłem się od wielu kucharzy i szefów kuchni. Jednak po powrocie do domu często ograniczałem się do tych prostych, tradycyjnych potraw. Pewnego dnia zadałem sobie pytanie, dlaczego by nie skorzystać ze zdobytej wiedzy i doświadczenia w mojej własnej kuchni. I to była prawdziwa chwila przełomowa, która zmieniła moje podejście do domowego gotowania. Może zastanawiasz się, jak zacząć tę przemianę. Przede wszystkim przestań myśleć o swojej kuchni jako miejscu, gdzie przygotowujesz jedynie proste, codzienne posiłki. Zacznij widzieć ją jako takie, powiedzmy, laboratorium smaków, gdzie możesz eksperymentować i tworzyć wyjątkowe dania. Jesteś u siebie, przecież możesz zrobić co tylko chcesz. Wystarczy otworzyć się na nowe możliwości, i pozwolić sobie na takie eksperymentowanie z różnymi niecodziennymi składnikami. Pozwól, że opowiem Ci pewną historię. Kiedyś uczestniczyłem w warsztatach kulinarnych, prowadzonych przez takich dobrych kucharzy. Ich podejście do gotowania, takie pełne pasji, i szacunku do tych składników, zainspirowało mnie do zmiany myślenia. Wróciłem do domu z głową pełną pomysłów, i postanowiłem wprowadzić część tej filozofii do mojej własnej kuchni.
No i jeszcze jest tak, że wielu z nas ma zakodowane takie przekonanie, że domowe jedzenie to musi być proste, musi być zwykłe, takie tradycyjnie, musi być kotlet, musi być mielony, pire, pomidorówka, rosołek, tak? I to jest taki standard. Ale kto powiedział, że nie możemy wprowadzić do naszej kuchni odrobiny finezji i kreatywności? Myślę, że w tych czasach, w nowych czasach mamy do tego najlepsze możliwości. Zatem zachęcam Cię do wyjścia poza takie utarte schematy, które były nam latami do głowy wkładane. Jeśli zawsze przygotowujesz te same potrawy, no to spróbuj czegoś nowego. Znajdź jakiś prosty przepis na danie, które no zawsze chciałaś i chciałeś spróbować, no ale wydawało Ci się zbyt skomplikowane. Przekonasz się, że z odrobiną cierpliwości i zaangażowania no jesteś w stanie osiągnąć wspaniałe rezultaty. To jest tylko kwestia spróbowania swoich sił. Wiadomo, że początki zawsze są jakieś takie trudne i się raczkuje, no ale za pierwszym daniem będzie trudno, ale za drugim, trzecim, czwartym to już będzie zupełnie inaczej. Pójdzie z górki. Może myślisz, że trudno jest zdobyć na przykład produkty używane w restauracjach. No nic bardziej mylnego. Dziś dzięki szerokiemu dostępowi do wielu sklepów, do rynku internetowego, no możesz zaopatrzyć się w naprawdę dobre składniki w dobrej jakości, no takie składniki z całego świata w zasadzie. Wystarczy, że wybierzesz się na lokalny targ lub odwiedzisz jakiś sklep z takimi właśnie egzotycznymi produktami, czy jakiś tam dział w sklepie, znajdziesz tam świeże zioła, nietypowe przyprawy, no jakieś unikalne produkty i one po prostu odmienią twoje potrawy. Ponadto w marketach znacząco poszerzył się asortyment tych produktów. Markety same zachęcają do takiego niecodziennego gotowania, organizując akcje typu, no nie wiem, na przykład tydzień azjatycki. Jeśli przyjrzysz się dokładnie, co jest na półkach sklepowych, no to zauważysz ogrom nowych i innych niecodziennych produktów. Musisz tylko iść do sklepu, znaczy nie musisz iść do sklepu i kupować jedzenie zgodnie z takim utartym dotychczasowym schematem, czyli schematem takim, że mamy zaplanowane. O, najpierw idę tam, bo tam są parówki, a potem skręcam w prawo, bo idę tam, bo tam jest ser żółty. No i tak dalej, tak? Każdy ma swoje produkty, zawsze idzie po to samo i ma już utarte i co wypłatę, idzie zawsze kupować to samo w tym samym miejscu. No lecz osoby, które po prostu chodzą po tych półkach i sprawdzają asortyment, poznają nowe produkty, to mają dużo większe pole do popisu. No i warto poświęcić chwilę czasu, aby poznać ten nowy asortyment i on zdecydowanie poszerzy twoje horyzonty kulinarne i będziesz mieć dużo lepsze życie kuchenne.
Kiedy zacząłem wprowadzać do mojej kuchni nowe produkty, odkryłem, że nawet proste dania nabierają zupełnie nowego wymiaru, bo to było coś innego. Na przykład dodając do zwykłego makaronu odrobinę wysokiej jakości oliwy z oliwek, takiej naprawdę dobrej, możesz stworzyć prawdziwe arcydzieło smaku. Może dolej do makaronu białego wina, aby podbić smak. To też bardzo, bardzo fajnie wpływa na to danie, a to jest przecież taki banał i takie proste. Wiele osób w ogóle tego nie stosuje, nie używa wina do makaronu, niby dlaczego? Tak samo wina do sosów. Co za problem kupić butelkę sobie jakiegoś wytrawnego wina, czy półwytrawnego, białego i sobie dolewać do takiego sosu. Jeżeli się dodaje do makaronu jeszcze ze śmietaną, troszeczkę cytryny, no to jest zupełnie inne danie. Nie trzeba robić makaronu z jajkiem na przykład, tak? Można zrobić coś fajnego. Nie bój się eksperymentować i próbować nowych rzeczy. To właśnie dzięki temu odkryjesz radość z gotowania. No i możesz zaskoczyć swoich bliskich tymi właśnie wyjątkowymi potrawami, wyjątkowym nowym podejściem. W zasadzie kucharze w restauracjach robią tak nieustannie, że coś dodają, coś sprawdzają, czy się nadaje, czy to smakuje, czy to nie smakuje. To nie od razu trzeba zrobić cały gar czegoś wielkiego i dodać, żeby popsuć, tylko można po kawałku, po łyżce, po miseczce odlać, posmakować, coś dodać, skomponować. No i tak właśnie się robi super dania. Kucharze tak robią nieustannie, no i skądś wypływają te wszystkie przepisy. No ale żeby skomponować coś, no to musisz po pierwsze mieć te nowe produkty, no i w ogóle znać ich smak, żeby wiedzieć, jak je połączyć. No pozwól, że opowiem Ci o jeszcze jednym doświadczeniu, które zmieniło moje podejście do domowego gotowania. Pewnego razu zostałem zaproszony na kolację do znajomych, którzy nie są zawodowymi kucharzami, no ale widać po nich, że lubią gotować, no i się tak tym pasjonują. Kiedy wszedłem do ich kuchni, no to naprawdę byłem zdumiony. Na półkach stały egzotyczne przyprawy, na blacie leżały świeże warzywa, w powietrzu unosił się aromat ziół, które rosły w doniczkach na blacie. No, tego wieczoru zaserwowali dania, które mogłyby spokojnie konkurować z tymi z bardzo dobrej restauracji. Naprawdę byłem pod wrażeniem, no nie tylko samego smaku, ale w ogóle ich zaangażowaniu, ich pasji. To naprawdę było super doświadczenie i ci ludzie naprawdę sobie zmienili swoje życie przez podejście do gotowania i to życie kulinarne tak mieli wzbogacone. To byli po prostu szczęśliwi ludzie.
To spotkanie zainspirowało mnie do zastanowienia się, co tak naprawdę powstrzymuje ludzi przed gotowaniem w domu jak w restauracji. No i doszedłem do wniosku, że często jest to po prostu zwykły strach, tak? Strach przed nieznanym i po prostu obawa przed porażką, że coś nie wyjdzie, że czegoś się nie ugotuje smacznego. No ale to przecież gotowanie to także jest zabawa, tak? No, nauka na błędach, no nikt od razu nie gotuje super, tylko każdy musi się nauczyć wszystkiego. Nawet proste kluski robisz, to też musisz umieć. Każde nieudane danie to jest krok w kierunku twojej doskonałości kulinarnej. Chciałbym cię zachęcić do przezwyciężenia tych obaw. No zacznij od prostych kroków, wybierz sobie jakieś jedno danie, które zawsze chciałaś i chciałeś spróbować, przygotować, no i po prostu to zrób. Nie musisz od razu rzucać się na głęboką wodę. Ważne jest, abyś czerpał z tego radość, no i nie zrażał się ewentualnymi niepowodzeniami. Po prostu się przygotuj, poczytaj, zobacz, poczytaj o tych składnikach, wpisz sobie w internet, jak chcesz coś z wołowiny robić na przykład, no to dowiedz się, w jaki sposób się tą wołowinę robi, jakie ma właściwości, czy lepiej na zimny olej, na gorący, czy lepiej ugotować, czy lepiej usmażyć, czy może upiec i tak dalej, i tak dalej. No i się po prostu tego dowiedz. Zacznij od jednego zwykłego dania, no i sobie je wykombinuj. Wymyśl, na jakim talerzu położysz, wymyśl, jaką dasz dekorację, czy to ułożysz z boku, na środku, z jakimi dodatkami. Po prostu przemyśl to i zrób swoje arcydzieło. Jeśli chodzi o zaopatrzenie twojej kuchni w nowe produkty, pomyśl o tym jak o takiej inwestycji w siebie i swoje umiejętności, tak? To takie mini szkolenie. Zainwestuj w kilka podstawowych narzędzi, takie, które ułatwią ci pracę. Polecam, żebyś miała i miał swój własny, prywatny, dobry nóż, taki nóż szefa kuchni, bo przecież to ty jesteś szefem kuchni w swojej własnej kuchni, w twoim domu, tak? Szefem jesteś ty. Przyda się solidna deska do krojenia, jakieś jakościowe garnki, patelnie, to też naprawdę super robi robotę, bo aż się chce gotować, jeżeli ma się fajne, fajne wypasione patelnie, że to się dobrze smaży, nie przypala, nie przywiera i tak dalej. No nie zapominaj także o przyprawach. To one nadają potrawom taki charakter i głębię smaku. No zaopatrz się na przykład w różne rodzaje soli, pieprzu, ziół, mieszanek przypraw, no najlepiej mieszanek z różnych części świata. Możesz też mieć trochę azjatyckie, no sobie pokombinuj. Polecam Ci bardzo sos chili. Sos chili jest naprawdę bardzo fajny, jest mega dobry w smaku. To nie chodzi o wiem, że ludzie zakładają, że chili o to ostro wypali mi język, o ja się boję, ja się boję, no ale to przecież nie trzeba jeść tego łyżkami, dodać tylko trochę jako przyprawę, tak? To tak jak pieprz cayenne, no to czyli po prostu chili.
Odkryjesz, jak niewielka ilość odpowiednio dobranej przyprawy no po prostu potrafi odmienić Twoje danie. Masz okazję jeszcze bardziej rozwinąć się kulinarnie. Zapraszam Cię na profil szefa kuchni foodandtravels.eu na Patronite. Patronite to zaufana i popularna platforma łącząca autorów z patronami. Tam dla patronów udostępniam poradniki gotowania z mnóstwem rozwiniętych materiałów kulinarnych. To solidna dawka przepisów, plików do pobrania, e-booków oraz podcastów o gotowaniu, a także technikach kulinarnych. Dzięki nim nauczysz się bardzo dużo, a także odkryjesz wiele fantastycznych sposobów przyrządzania smacznych potraw. Zainwestuj w swoje umiejętności. Jeśli pracujesz w kuchni lub jesteś pracownikiem gastronomii i chcesz rozwinąć zawodowe skrzydła, pomogę Ci w tym. Przygotowałem mnóstwo wiedzy dotyczącej pracy w kuchni i gastronomii. To bardzo proste. Wystarczy, że zarejestrujesz się, zostaniesz patronem i wesprzesz niewielką kwotą. 10 zł to próg wsparcia z wiedzą kulinarną, a 20 zł to próg wsparcia poszerzony z wiedzą kucharską i gastronomiczną. Otrzymasz dostęp mobilny na smartfonie wszędzie, gdzie jesteś. W drodze do pracy, szkoły, a także podczas jazdy samochodem czy autobusem. Możesz również włączyć podcasty i słuchać w tle podczas codziennych czynności w aplikacji Patronite Audio. Łatwo ją pobierzesz w Google Play lub App Store. Zostając patronem lub patronką, odblokujesz dostęp do podcastów początkujących kucharzy, kursu Jak zostać szefem kuchni, a także wielu innych materiałów audio. To chyba najtańsza i najwygodniejsza forma szkoleniowa dla młodych ludzi sukcesu i rozwijających się kulinarnie. Przejdź na Patronite i dowiedz się więcej na moim profilu autora patronite.pl/foodandtravels-eu. Dołącz do mnie i wspólnie przenieśmy Twoje umiejętności na wyższy poziom. W restauracjach często stosuje się techniki, które podnoszą smak i wygląd potraw, na przykład sous vide, czyli gotowanie w takiej niskiej temperaturze w próżni, czyli w takich workach wakuum, że się pakuje próżniowo mięso i wkłada do wody. Jest taka cyrkularka, która sobie tam podgrzewa wodę w niskiej temperaturze i to ileś tam czasu musi sobie być takie mięso. No i to pozwala zachować taki naturalny smak i po prostu teksturę tych składników. To się przez to, że jest niska temperatura, to mięso wychodzi super. No chociaż może to brzmieć skomplikowanie, to dzisiaj dostępne są urządzenia sous vide dla domowych kucharzy w takich naprawdę bardzo dobrych cenach, tak żeby sobie tylko coś ugotować dla siebie, no to jest super. To jest taki challenge. Jeżeli chcesz po prostu coś nowego sobie wprowadzić do kuchni, chcesz sobie kupić jakiś fajny gadżet, myślę, że to jest bardzo dobre. Pakowarki próżniowe można kupić za 70 zł w sklepie, często w Lidlu czy w Biedrze były.
Sam sobie nawet taką kupiłem kiedyś do domu i fajnie się sprawdza, jeżeli chcę coś przygotować. No i sam zacząłem eksperymentować właśnie z takimi różnymi technikami, no i odkryłem, że one nie są wcale aż tak trudne, jak się wydaje, w sensie takim robienia tego w domu. Wiadomo, jak byłem w kuchni gastronomicznej, to tam wszystkie sprzęty są, no i się to używa jak, no nie wiem, w cudzysłowie, jak w fabryce, no bo to jest przygotowane pod produkcję i wydawało mi się, że to ciężko jest przenieść do własnego domu, no ale jak się okazuje, te wszystkie urządzenia drobne, małe, tak, czyli po prostu mniejszego kalibru są dostępne dla zwykłych użytkowników domowych i w swojej domowej kuchni spokojnie możesz ich używać. Naprawdę Ci polecam. Jeżeli jesteś osobą, która bez problemu może sobie wydać na taki gadżet kasę, no to Ci gorąco polecam. To naprawdę wcale nie jest aż takie drogie, jakby się wydawało. Chciałbym Cię zachęcić do eksperymentowania z tymi właśnie różnymi technikami, z różnymi składnikami. Po prostu nie ograniczaj się do tego, co znasz. Świat kulinariów jest naprawdę przeogromny i pełen niespodzianek. Im więcej próbujesz, tym bardziej rozwijasz swoje umiejętności i poszerzasz horyzonty i więcej widzisz i dopiero dociera do ciebie, jak trochę pogotujesz, ile rzeczy jeszcze jest do zrobienia, jak to można połączyć. Dopiero otwierają się takie klapki z oczu, no i widzisz tą drogę. Zawsze zresztą możesz skorzystać z przepisów na moim blogu kulinarnym, gdzie opisuję, no jak gotuję potrawy w mojej restauracji. To wcale nie jest wcale takie trudne. No zapraszam Cię, wejdź sobie na www.foodandtravels.eu, no i zobacz po prostu, co możesz sobie zrobić. Wybierz sobie coś. Tam jest naprawdę dużo prostych dań. To są proste dania, które robię w restauracji. Gotując w domu jak w restauracji, no to zyskujesz nie tylko satysfakcję z samego tworzenia tych wykwintnych potraw, ale także podnosisz jakość swojego życia kulinarnego. Takie zdrowe, takie wartościowe posiłki przygotowane z dobrych składników i z takich oryginalnych wpływają bardzo pozytywnie na twoje samopoczucie i zdrowie. No nie tylko na twoje, na moje też, wiem, bo sam to stosuję, więc mogę mówić to o sobie, że właśnie tak to działa, tak? Podpisuję się pod tym obiema rękami, ponieważ no, sam to wprowadziłem w życie, no i po prostu śmiało Ci to polecam. Ponadto dzieląc się swoimi kulinarnymi osiągnięciami, z tego co poznasz, z tych twoich nowości, jeżeli się podzielisz z rodziną i przyjaciółmi, no to budujesz nowe relacje, tworzysz jakieś niesamowite wspomnienia, no i pokazujesz, że jesteś jeszcze bardziej wartościową osobą. To naprawdę jest budujące. No nie ma nic piękniejszego niż uśmiech na twarzy bliskiej osoby, która właśnie skosztowała twojego nowego dania.
Gwarantuję Ci, że przyrządzenie takich zachwalanych dań zbuduje w Tobie kulinarną moc i po prostu zechcesz gotować jeszcze więcej i więcej, bo zobaczysz, że to jest super. Jak Cię chwalą i to smakuje i ładnie wygląda, to aż chce się robić to jeszcze lepiej. <clears throat> No rozumiem, że nie każdy ma czas na długie gotowanie, no to dlatego warto poznać przepisy, które są szybkie i efektowne. No sam takie robię, tak? Tu jeszcze raz podkreślę, że na moim blogu również coś znajdziesz fajnego. Najważniejsze jest, aby po prostu czerpać tą radość z tego gotowania. No po prostu nie traktuj tego jako obowiązku, ale jako zwykłą przyjemność, jakiś sposób na relaks, tak, na odłączenie się od codzienności, żeby zrobić coś innego niż zawsze, żeby pozbyć się rutyny. To jest bardzo fajne. Włącz sobie ulubioną muzykę, nie wiem, zapal świeczki, spraw, aby czas spędzony w kuchni no po prostu był dla ciebie przyjemnością. Możesz się przecież napić dobrego wina, tak, i ruszyć do kuchni. No wszystko zależy, jak lubisz, zależy jak dysponujesz czasem. Jeżeli sobie trzaśniesz sam dla siebie taki wieczór, tak, przy gotowaniu, zrobisz sobie coś fajnego, włączysz muzyczkę, tak, zrobisz klimacik i myślę, że to jest rewelacja. Możesz sobie nagrać jeszcze do tego jakąś relację, zrobić selfie z tym, pochwalić się znajomym na fejsie, że coś takiego robisz. Ja uważam, że to jest fajne. Ja na przykład to bardzo lubię, uwielbiam gotować i pokazywać, co robię i tobie też to polecam. Bardzo fajna sprawa. No i tyle. Jeśli chcesz zacząć gotować w domu, jak w restauracji, to mam dla ciebie kilka takich no, praktycznych wskazówek. Uważam, że bardzo ważne jest planowanie i zanim zaczniesz gotować, to się zastanów, co chcesz przygotować. Już o tym mówiłem wcześniej. Po prostu znajdź przepisy czy przepis, które cię inspirują. Zrób sobie listę potrzebnych składników, zobacz, co masz w domu, może coś trzeba dokupić, tak, i się przygotuj do tego. Potem zorganizuj się w kuchni. Upewnij się, że twoja kuchnia jest po prostu dobrze zorganizowana. No tak ci podpowiem, że w restauracjach wszystko ma swoje miejsce, co ułatwia pracę, no i przyspiesza cały ten proces gotowania. Wszystko leży na swoim miejscu, jest obmyślane, żeby było pod ręką. Jak potrzebujesz, nie wiem, rózgi do wymieszania, no to sobie ją od razu przygotuj. Będziesz potrzebować jakiś łyżek do smakowania, przygotuj. Chcesz gdzieś odkładać sobie brudne, nie wiem, chochelki czy cokolwiek, no to połóż sobie talerz od razu, żeby nie brudzić blatu. Się przygotuj. Żeby każda rzecz miała swoje miejsce, żeby to było obmyślane. No i zobaczysz, nie? Będziesz po prostu, przyrządzisz to perfekto i będzie super. Myślę, że też możesz zainwestować właśnie w czas nauki tych nowych technik. Możesz obejrzeć jakieś tutoriale, obejrzeć filmiki na YouTubie, No na przykład zapraszam Cię tu na moim vlogu, masz pełno shortsów, w zasadzie codziennie dodaję coś innego, co gotuję. Tam jest kilkaset inspiracji, możesz sobie to pooglądać, jak wyglądają dania, jak są udekorowane, na jakich talerzach, w jaki sposób to jest ułożone. Zawsze możesz kliknąć sobie pauzę, no i przypatrzyć się, co tam leży, jak to wygląda. Możesz nawet kilka razy obejrzeć ten sam film, żeby zobaczyć i się upewnić, że to wszystko tak ma być i przemyśl, w jaki sposób to przełożyć na swój talerz. Możesz przeczytać książki kucharskie, może zapisz się na jakiś kurs kulinarny. No im więcej umiesz, tym pewniej poczujesz się w kuchni. Możesz też skorzystać z mojego Patronite'a, jeżeli za 10 zł sobie wykupisz taki próg wsparcia, to czyli wesprzesz mnie za 10 zł, to ja tam udostępniam Ci w ramach wsparcia po prostu całe mnóstwo różnych materiałów kulinarnych. Możesz sobie też z tego skorzystać, jeśli chcesz. Nie namawiam, ale mówię, że takie coś jest. Jeśli codziennie nauczysz się tylko jednej nowej rzeczy o gotowaniu i będziesz to robić systematycznie, tak codziennie, to po 2 miesiącach już naprawdę masz solidny wachlarz pomysłów i inspiracji. To już masz 60 rzeczy nowych, których możesz sobie wprowadzić. <clears throat> I tutaj też bardzo ważna jest jakość składników. Wybieraj produkty takie no, dosyć dobrej jakości. Poglądaj zawsze te warzywa świeże, to każdy jeden weź, dotknij, sprawdź, czy nie jest za miękki, czy nie jest przejrzały, tak, za bardzo nie dojrzał, czy nie ma jakichś tam wad, skaz, czy czegokolwiek, no i wybieraj dobrej jakości wszystko, tak samo mięso czy ryby też pooglądaj, wybierz aromatyczne przyprawy i sprawdź takie, wybieraj sobie takie dobre firmy, nie jakieś badziewne, najtańsze, to też wpływa na smak potraw. I tutaj też jest bardzo ważna jest prezentacja. No i pamiętaj, że jemy również oczami. Zadbaj o estetykę podania. Nawet najprostsze danie może wyglądać wykwintnie, jeśli odpowiednio je zaaranżujesz na talerzu. Możesz zaopatrzyć się w jakieś fajne talerze, to Ci bardzo polecam, żeby cały czas nie podawać na jednych tych samych zwykłych domowych, no ale możesz sobie coś kupić, są jakieś sklepy takie, nie wiem, w stylu, że możesz kupić coś za 5 złotych i takim możesz sobie wybrać sobie tam naprawdę fajną zastawę albo pojedyncze talerze do jakiegoś konkretnego dania, żeby sobie coś tam porobić. Wcale nie musisz od razu kupować wielkiego kompletu, no ale wystarczy kilka różnych takich dekoracyjnych talerzy, one przydadzą Ci się do eksperymentowania. Nie obawiaj się, że zakup takich niecodziennych artykułów obciąży Twój budżet. Często są one dostępne w naprawdę normalnych, zwykłych, przystępnych cenach, a ich użycie po prostu odmieni Twoje potrawy. Na przykład zamiast zwykłej soli spróbuj soli himalajskiej lub morskiej, czy jakiejś soli z dodatkiem ziół, są różne mieszanki, widziałem, sam zresztą stosowałem niektóre. I zamiast standardowego pieprzu wypróbuj jakiś tam pieprz syczuański, czy różowy, czy jakiś tam inny jeszcze jakiś znajdziesz. To też fajnie wpływa na to, jak gotujesz, bo używasz po prostu fajnych składników, to są gadżety i bajery. Odwiedzaj również sklepy i działy w marketach z produktami, no właśnie z różnych kuchni świata. Kuchnia azjatycka, śródziemnomorska, meksykańska. Każda z nich po prostu oferuje bogactwo smaków i składników, które sobie możesz włączyć do swoich potraw. Być może obawiasz się, że braknie ci czasu na gotowanie takich bardziej skomplikowanych dań. No rozumiem to, ponieważ sam często musiałem balansować między pracą, życiem prywatnym, tam dziećmi, czy jakimiś zadaniami, które miałem każdego dnia. Jednak z doświadczenia wiem, że dobre planowanie i taka mistrzowska organizacja pozwalają zaoszczędzić czas, albo możesz sobie zaplanować i powiedzieć, słuchajcie, teraz jest czas dla mnie i tyle, macie się zająć sobą, albo możesz wydać dzieci gdzieś tam do dziadków, czy cokolwiek innego, coś wymyśleć. Możesz też przygotować część składników wcześniej, podzielić to sobie jakoś na raty lub gotować większe porcje czegoś i mrozić je na później, żeby potem tylko wyciągnąć jakieś składniki już pokrojone, czy coś w tym stylu, żeby sobie po prostu zaoszczędzić trochę czasu. W moich podcastach kulinarnych opowiadam o wielu różnych sposobach, jak fajnie można przygotować swoją kuchnię. No, przygotować w taki sposób, aby mieć więcej czasu i gotować smaczniej. Gorąco Cię zatem zachęcam do posłuchania. Jestem przekonany, że przyda Ci się ta dodatkowa wiedza z podcastów Szefa Kuchni. I tu w każdą środę o 21:30 taki podcast dodawałem. Już tych odcinków jest tam pewnie ze 30. To na pewno jest co słuchać. Chcę Cię zachęcić do podjęcia wyzwania i odkrycia radości płynącej z gotowania. Niech Twoja kuchnia stanie się miejscem takiej twórczej ekspresji, gdzie każdy posiłek to jest po prostu nowe doświadczenie. Pamiętaj, że najważniejsze jest czerpanie przyjemności z tego, co robisz. Na zakończenie chciałbym podkreślić, że gotowanie w domu, jak w restauracji, jest naprawdę w zasięgu Twoich możliwości. Wystarczy odrobina chęci podjęcia decyzji i takiej otwartości na te nowe doświadczenie. No to wystarczy podjąć decyzję o zmianie podejścia do gotowania. Życzę Ci powodzenia na tej kulinarnej drodze i mam nadzieję, że przyniesie Ci ona wiele satysfakcji i wiele radości.
No, dziękuję Ci, że poświęciłaś i poświęciłeś czas na wysłuchanie mojego podcastu. Jeśli masz jakieś pytania lub chciałabyś i chciałbyś podzielić się swoimi doświadczeniami, to zapraszam Cię do kontaktu. Jestem otwarty, czekam na Ciebie. Zatem gotuj z pasją i odkrywaj nowe smaki. Życzę Ci wielu kulinarnych sukcesów i niezapomnianych chwil spędzonych przy stole z bliskimi. Pamiętaj, że każdy mistrz zaczynał od pierwszego kroku. Niech Twoja kulinarna podróż będzie pełna smaku, niech będzie pełna aromatu i niech będzie wypełniona radością po brzegi. Do usłyszenia w kolejnym podcaście w każdą środę o 21:30 na vlogu foodandtravels.eu, na YouTubie nowy podcast Szefa Kuchni.